Kto tam dzisiaj był? No, widzisz, opowiadasz mi.
Niespodziewanie podjechali pod bramę Bartek z MOPR'U i jego nowa koleżanka.
Ale kto? Bartek był, tak?
A ta blondynka.
No.
No na chuj, ja ci...
Ale Wojtek, nie ruchaj się, poczekaj, niech Krzysiek odpowie. Wycisz telefon najlepiej, bo ten dźwięk tu mi będzie... Odbieraj, narzeczona, tak? Odbieraj, zrób na głośnik.
Ja nie chcę, żeby ono było nagrywane.
No to nie odbieraj. Wycisz ten telefon.
Bartek sprawdził zbiornik wody,
A to weź odejdź gdzieś dalej tego i...
No.
że
Ja też idę.
Ogólnie sprawdzał tobie łazienkę, tak? Rozumiem.
tak, sprawdzał, że czy jest woda i tak dalej, i tak dalej.
No. Mhm.
O, nawet woda gorące masz i zimno, ma co? A kąpałeś się? My tak, kąpię się.
A trzeba było podnieść pachę.
Odkręciłem wodę, zimną, ciepłą, jest.
A, słuchawkę.
Tak, słuchawkę i odkręciłem, sprawdził.
No, no.
Tu pogadaliśmy jeszcze i tak dalej. Pytał się o ciebie, a gdzie Jacek?
Mhm.
A mówię, Jacek w domu jest. A był? A my był. A pieniądze daje? A my daje. A czemu ma nie daje? Co to?
Jak trzeba, to są, na wszystko jest.
No, jak trzeba, to w każdej chwili zadzwonię, przywiezie i da. A ile daje? A my dżentelmeni o pieniądzach nie gadają. Ile trzeba, panie Bartku? A jak tam na sprawie było? A ja mówię, na sprawie sędzina powiedziała, żeby nie gadać nikomu. I do widzenia. Mówię, i koniec.
Czyli nie miał uwag.
Nie ma.
Teraz, żeby zobaczył, nie?
Andrzej, możesz wyrwać mi wiśni? No to czereśnie to urwie. Siedli do samochodu i pojechali.
A mówiłeś, że będzie posprzątane podwórko?
Tak, mówiłem, że będzie na glac posprzątane wszyściutko, na ekstra i tak dalej.
No i dobra. No to bardzo się cieszę.